Dlaczego nie widać na TikToku odpowiedzi na komentarze? Ale zanim o tym, zasubskrybuj mnie, żeby nie ominęły Ciebie tego typu ciekawostki. Już Ci mówię, o co mi chodzi. Może być kilka powodów, dlaczego nie widzisz odpowiedzi na komentarze. Odpowiedź została automatycznie ukryta przez filtr TikToka, ponieważ TikTok na przykład stwierdził, że jest to spam. Bądź na przykład są powtarzane wrażliwe słowa lub takie, które łamią regulamin. Komentarze lub odpowiedzi są widoczne tylko dla autora. Następnie ustawienia prywatności komentarzy. Jeśli masz na przykład włączony filtr słów kluczowych bądź moderację komentarzy. Na przykład komentarze tylko od obserwujących, co powoduje, że nie są one widoczne dla wszystkich osób. Błąd aplikacji. Odpowiedzi są, ale na przykład się nie ładują. Ograniczenie konta, shadowbany. Nieprzestrzeganie regulaminu. Co możesz zrobić? Sprawdzić ustawienia komentarzy, wyłączyć filtr słów kluczowych. Możesz również zaktualizować aplikację i sprawdzić komentarze z innego, na przykład telefonu. A jeśli chcesz być na bieżąco, Dudek Dorcia i Karolcia, obserwuj pana Wojcia.